Babciu, dobra, ja za chwilę babciu zadzwonię, tak? No, papa.
Babcia była grzeczną kobietą przez całe życie?
Jaką? A babcia tak.
Grzeczną.
Grzeczną, tak.
Czy grzeszną?
Też.
A!
Też nie? <laughs> To
Też.
Już tak tutaj prawie, wiesz, zaczęłam kopać mojego chłopaka, żeby cię zaczepił, bo strasznie mi się spodobały twoje włosy.
weszliśmy na wspólny temat.
Na maksa.
Dotknij, dotknij się, nie krępuj, no przecież normalnie.
Mogę?
Proszę bardzo, pewnie.
Jezu, a lubisz, jak tak ktoś tak podszarpie trochę?
No, tak, nie bardzo. <laughs> No, tak zależy w sumie.
Nie? Czy zależy kiedy?
Zależy kiedy.
A kobieta? Bardziej kobieta czy mężczyzna?
Mm. Bardziej mężczyzna.
Bardziej?
Słuchaj, bo taki nietypowy problem, bo w sumie tak mi się spodobałaś, bo lubię patrzeć na ładne kobiety, tak? A mój chłopak, no niestety, mam po prostu ultimatum, tak? Albo pozwolę wejść jeszcze jednej kobiecie do łóżka, albo będziemy się musieli rozstać, bo ja nie jestem w stanie mu dogodzić. I jemu też się spodobało. Chciałabyś spróbować z nami?
Nie, dziękuję.
Słuchaj, my przyjechaliśmy w Monte Carlo, mieszkamy tutaj w hotelu, jesteśmy jeszcze tydzień czasu. E, jesteśmy jeszcze tydzień czasu, a mam, masz coś takiego w sobie, po babci chyba.
<laughs>
Po babci masz ten potencjał. Powiem ci, yy, ja...
Ma takie koty w oczach, nie?
Masz coś takiego w sobie, no.
Jest zazdrosna już trochę.
Ma, powiem ci, masz coś takiego w sobie, że no... Powiem ci, ja powiem ci tak, jak ja bym wpuścił cię do pokoju, to bym cię dopiero wypuścił za dwa dni. Po jednym, po jednym dniu chyba nie, nie?
Tak, to nie mów, bo też będę zazdrosna.
No dobra, to przepraszam, przepraszam, kochanie, przepraszam, kochanie.
<laughs>
W takim razie słuchaj, daj się na telefon, ja do ciebie zadzwonię, bo ja dzisiaj troszeczkę teraz mam spraw, razem mamy, ale wie, yy, wieczorkiem albo dzisiaj się odezwiemy, może jutro. Na dniach się zadzwoni. A masz coś, tylko powiem ci sobie chyba po tej babci. Babci, po babci czy po dziadku?
Babci.
Po babci. Babcia co, gwałciła facetów? Całą wioskę pogwałciła, czy jak?
Przestań.
Na pewno.
<laughs> Ale próbowałaś, powiedz mi kiedyś, z kobietą i z mężczyzną?
<laughs>
Nie. I chyba nie chcę.
A chciałabyś sprawdzić?
Nie. Jakoś tak nie czuję się na siłach.
Ale powiem ci, że też tak kiedyś mówiłam.
Powiem ci, <laughs> siły to, po, pozwól, że ja mam.
Do pewnego momentu.
No, przepra no przepraszam, no.
Spokój się. Zachowuj się kulturalnie. Nie chodziło o mnie, bo ja się przyzwyczaiłam do twojego odpalania.
Przepraszam, no. Ja rozumiem, rozumiem, no. Rozumiem.
<laughs> Ale słuchaj, ja kiedyś też tak mówiłam.
Ja rozumiem w takim razie.
To co prawda namówił mnie, musiał mnie do tego zmusić. Ale nawet fajnie jest, no.
Jest piękna. Zobacz, gęsia skórka, opalenica, zwariować się, powiem ci. Ja nie wiem, cię szaleję cały czas. Wiesz, no ale musimy, no to, to już, to już, to...
To jednak nie do końca. <laughs>
<laughs> to, to, to już troszeczkę silniejsze. Powiedz mi, daj mi numer, bo ja też oszaleję, powiem. Już piszę, no. Tak? No.
A jakie masz teraz plany, powiedz mi?
No teraz jadę do chłopaka aktualnie.
Na którą?
Zaraz.
A słuchaj, przełóż go chociaż godzinę i pójdziemy drinka wypijemy, pogadamy trochę.
Tu rozluźnimy się.
Nie, no muszę lecieć, muszę obiad zrobić.
To niech on zacznie gotować.
Ale gotuję.
To dzisiaj też może zrobić ten wyjątek.
Nie, dzisiaj mamy sprawy umówione, także niestety.
Na pewno?
Na pewno.
Na szybkiego drinka nic na pewno.
Nie da rady.
Może jednak.
Nie.
<laughs> Nie dasz się namówić?
Nie.
Dobra, ale na wieczór tak jesteśmy umówione.
Zobaczymy. Cześć.
Pa, pa.
<laughs> Pa.
<laughs> Kokieteria, ja pierdolę. Ale potrafię.
Mówisz, że mogę podrywać kobiety też?
Kobiety, kurwa, robisz to w taki sposób, że zwariować idzie, naprawdę. Przysięgam cię, jakbyś była na maksa, yy, jakbyś była tylko, powiem ci, biseksualna, tak do kobiet podchodzisz. Przysięgam ci, szok.